Siema, siema, tutaj Torii. W dzisiejszym odcineczku wpadłem na głupi pomysł, że obejrzymy sobie mój trzeci odcineczek, który wrzuciłem na ten kanał z Brawl Stars. Było to bardzo, bardzo dawno temu, bo 2 lutego 2019 roku. On już wam leci w tle, ale bez dźwięku. My zaraz go sobie dokładnie obejrzymy, zrobimy na niego reakcję z dźwiękiem. I powiem wam, że jest mega cringe. Ja już kojarzę, co było w tym odcineczku. Jeszcze ciekawa sytuacja jest taka, że dzięki temu filmowi można powiedzieć, że ja się wybiłem na YouTubie, bo był to mój trzeci film z Brawl Stars i on wbił ponad 400 tysięcy wyświetleń. Aktualnie nie da się już go obejrzeć, bo jest na prywatnym, ale pomyślałem, że dam wam jeszcze jedną szansę, żebyście mogli go zobaczyć. <laughs> No i się pośmiać razem ze mną, bo serio, to co ja tutaj gadałem, jak ja tutaj miałem w ogóle głos, to była tragedia. O, dobra, w sumie nie będę już tego jakoś bardzo przedłużał. Zostawcie tylko jak możecie łapeczkę w górę i subika, bo serio, <laughs> mega się poświęcam, że to puszczam, gdyż to jest taki cringe, że ja się wstydzę to wypuszczać do internetu jeszcze raz, ale no, trudno. Powiedziałem, że wypuszczę, to wypuszczę, proszę bardzo, zostawcie tylko łapę w górę i subika, będę mega każdemu wdzięczny. No i w komentarzu napiszcie, ile macie pucharków w Brawl Stars, to wtedy przypnę wam serducho. A myślę, że my już możemy startować z tym filmem. Przygotujcie się, bo to jest serio spory cringe. Ja tutaj nie żartuję, nie wiem, <laughs> kurde, jak coś to sorry, ale oglądać na własną odpowiedzialność, to jest mega cringe'owe. Okej, startujemy, mam nadzieję, że nie będzie tutaj nic za głośno, możemy lecieć, słuchajcie, <laughs> w ogóle ten wstęp.
Siema, siema, tutaj Torii.
A no siema, siema, Torii. I czekajcie, jeszcze raz posłuchajcie i zaraz mi się zmieni w ogóle jakość mikrofonu, patrzcie.
Siema, siema, tutaj Torii. Dzisiaj pokażę 3 sposoby, jak szybko i skutecznie
O, widzicie tu nagle jakieś przyciszenie mikrofonu, co ja tu odwaliłem? Nie wiem, w ogóle kiedyś miałem taki słabszy mikrofon czy coś, ale no to nie był wcale taki słaby mikrofon, nie wiem czemu ta jakość mikrofonu była tak fatalna, to i normalnie jakbym gadał przez domofon, nie? Masakra, dobra, lecimy.
wbijać pucharki w Brawl Stars. Jak chcecie więcej odcinków tego typu, to zostawcie tu lajkacza, bo mam dużo pomysłów
Jeny, jak ja gadałem bez energii, ej, nie wiem. Zobaczcie, to było tak ponad, no 2 lata temu, nie? Zobaczcie, jak 2 lata mogą zmienić człowieka. Ogarnijcie sobie teraz mnie, a mnie sprzed 2 lat, porównajcie to. What? Ej, serio, <laughs> to są dwie różne osoby, halo. Dobra, oglądajcie.
na ciekawe filmy. Będę wdzięczny. A teraz lecimy do sposobu numer 1.
<laughs> Jakie moje uszy!
Pierwszy sposób
Ej, no to przejście aż tak zawiało, że bolało to, dobra, <laughs> czekajcie.
będzie do trybu Heist, czyli sejfy. Wiadomo, w tym trybie chodzi o to, że kto pierwszy rozwali sejfy, ten wygrywa.
Jakie przejście?
Więc łatwo do tego można wykorzystać Barleya. Zapytacie, czemu Barleya? A otóż dlatego, że jego specjalna moc to takie wyrzucanie ognia, więc wystarczy, że chwilę postrzelamy się z przeciwnikami i jak załaduje się nasz ult, podejdziemy trochę pod sejfa i wyrzucimy na niego właśnie tego ulta.
Co? To świetny sposób na wbijanie pucharków Torii. Ej, kozak, naprawdę, dzięki, będę korzystał i wbiję 50 tysięcy puszek zara. Jaki kozacki sposób. <laughs> Nie no, ja chcę kolejny aż, no normalnie zachęcił mnie ten pierwszy do oglądania dalej.
Przeciwnik nie ma się przed tym jak obronić, a z sejfu schodzi dużo procent. Oczywiście nie zawsze się to uda, ale w większości wychodzi się na plus.
Jaki ja miałem głos!
Lecimy dalej.
Drugi sposób będzie dotyczył trybu Gem Grab. I jest to mój ulubiony sposób, tylko w tym problem, że trzeba mieć do niego odblokowanego Mortisa.
Game Grab.
Ja go mam, więc zaprezentuję wam, jak to wygląda.
Ej, z Mortisem w ogóle jest taka śmieszna właśnie sytuacja, bo ja miałem chyba z 1000 pucharków czy coś i już dropnąłem Mortisa i też chyba było podczas lekcji, więc no, <laughs> śmieszna historia.
Jak wiecie, Mortis jest idealną postacią do uciekania, więc wystarczy podbiec, tak jak jest to na filmie, po gemy i uciec, gdy respią się.
Wow!
Kolejne, znowu podbiec i znów uciec. I tak
Ej, w ogóle kiedyś miałem nick Torii w Brawlu, widzicie? Torii i wykrzyknik na końcu. Teraz mam Król Torii pierwszy, nie? Więc trochę się też pozmieniało.
cały czas. Jak widzicie, mi udało się zebrać całkiem fajną sumkę i dzięki temu wygraliśmy.
Brawo Torii! Cudowny sposób, naprawdę, szacun. <laughs>
I ostatni sposób na dziś to kampienie na showdownie. Możecie robić to każdą postacią, wystarczy wejść w krzaki, a w ciężkich sytuacjach dobrze uciekać. Nic trudnego, a pucharki się same wbijają.
Tak, brawo Torii. Świetnie, <laughs> teraz to dowaliłem. I ja serio coś takiego kiedyś wrzucałem na YouTube'a i to jeszcze kiedyś robiło 400 tysięcy wyświetleń. Ej, żeby nie było, czekajcie, żeby nie było, że ja kłamię z tymi wyświetleniami. Patrzcie, 418 tysięcy, a to długo też już jest na prywatnym, więc <laughs> to by zrobiło spokojnie z pół miliona, no nie. Czy to są jaja? Jak taki film w ogóle ktoś mógł oglądać i jak taki film mógł zdobyć 13 tysięcy łapek w górę? <laughs> Ja tu gadam, jakbym dopiero wstał, nie wiem, i to jeszcze tak zamulam. Dobra, lecimy dalej, końcówkę oglądamy.
No i to by było na tyle. W tym odcinku możecie pisać swoje sposoby na pucharki.
<laughs>
Jak jakiś mi się spodoba, to pokażę go w kolejnym odcinku.
Wow.
Jak możesz, to subnij ten kanał, będę ci mega wdzięczny, na pewno nie pożałujesz.
Nie wierzę w to.
A ja kończę już ten materiał. Siema!
Ja w to nie wierzę. Czy ja to widziałem na własne oczy serio? Czy to jest prawda? Czy to wbiło tyle łapek? Czy to zrobiło co? Przecież to jest tragedia jakaś. <laughs> No to widzicie, każdy od czegoś zaczyna. Tak kiedyś wyglądały moje filmy. Też było bardzo źle, nie przejmujcie się mordki jak coś. Każdy właśnie na początku też jakoś bardzo nie ogarnia, też było tak w moim przypadku. No ale starałem się, miałem o tyle farta, że to odcinek się jakoś wybił. Nie wiem, jakim cudem tyle osób to obejrzało, ale no dzięki temu filmowi właśnie też mi dochodziło dużo subów i jakoś mogłem ruszyć, nie? Bo bez tego to bym nie dał rady. Więc odrobinę szczęścia też trzeba mieć, ale próbujcie mordki, bo jak nie będziecie próbować, na pewno wam się nie uda. Ja wszystkim wam życzę powodzonka, mam nadzieję, że jakoś wytrzymaliście z tym cringe'em, było ciężko, ale wow. <laughs> No, więc dziękuję każdemu, kto tutaj dotrwał. Zostawcie łapeczkę w górę i subika, jak jeszcze tego nie zrobiliście, a ja się będę już z wami żegnał, mordeczki, widzimy się w kolejnych odcineczkach. Jutro o 10:30 na drugim kanale wleci film, więc wyczekujcie. No i co, siemano wszystkim, cześć mordki, hej!